Och, Loch Aboyne. Co za miejsce piękne, grube, ładne liny. Polujemy na nie. Właśnie pierwszy dzisiaj wyszedł. Linisko. Ładny, kilo dwieście, czterdzieści trzy centymetry. Proszę. Mm. Bye.
Jest następny chyba. Pewnie linek jakiś mały. Oj. Może nie. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Co to jest? Jaź. Ale piękne jazisko. Wow. To jest piękny jaź. Piękny jaź. O Boże. Wow. Ale jazisko. Ja cię kręcę. <laughs> O panie. O panie. Holy shit. Ale rybsko. Co za kaban. Dobra. Wow. O, ale jaź. No piękna ryba. Gdzieś się tu kolego zahaczył. O, ale jazisko, patrzcie tylko to. No cudo, nie? Kurde, nie mam nawet telefonu, ja muszę mieć zdjęcie z tą rybą. Ale piękna. Piękna, piękna, piękna. Ciekawe, ile to waży, dobra. Szybka waga, raz, dwa, trzy. Na dziś dwa trzysta. Jaź, dwa trzysta. Piękna ryba. Mamy następną rybkę. Chyba znowu jaź. O, górą idzie pięknie. Co? Uff. No, no, no. Chodź, chodź. Tylko nie w te zielsko, wyjdź stamtąd. O, ale złoty. Skubany. Chodź, chodź. Jaziu, Jaziu.
W tą stronę. Please, please, please. O. Mamy go! Jest jaź numer dwa. Ole rybka dzisiaj. Jakie rybska dzisiaj biorą. O ludzie, ole piękny.
Jest jazisko. Kolejne. Właśnie wraca do wody. pięćdziesiąt sześć i pół centymetra. dwa siedemset pięćdziesiąt kilograma. pięćdziesiąt sześć i pół centymetra. Mój największy jaź w życiu. <laughs> Nowe P B, panowie. Nowe P B jazia. Kto by się tego spodziewał, nie? No miejscówka. Miejscówka jest mega, nie? Cud miód. Wracam tu na weekend na pewno z rodzinką, nie? Loch Aboyne. Po, po, polecam, polecam.
O, siedzi coś. Coś tam skubało i siedzi, nie mam podbieraka. Nie. O, już wlazła w glony. O, wyjdź z tego mułu. O, wyszła chyba. Jest rybka, linek znowu. Gdzie idziesz, gościu? Come on. Come on, the papa. O, beautiful. O, jest linek piękny, tłusty. Mhm. O, mamy grubaska. O, panie. Panie linie. Stój pan. Mm. No weź. Już. Już. Dobra, już się sam chyba wyczepił, tak. Ale piękny. O. Nawet go nie mierzymy. Nie ważymy. Od razu leci. Do wody. Piękna, zielona rybka. Złota od spodu. Hmm? O, za tęcz.
Ale linek ładny. Chodź, chodź. Ale mieli. Happy days.
Mamy linka, jaki piękny, gruby, zobaczcie. No świetny, nie? Ale świnka. Półtora kilo. Półtora kilo linek. Ale poszedł. O, cudo. Cudo.
O, kolejne branie, ale chyba coś mniejszego tym razem. Płoć pewnie. Płocie też tak są ładne. Hmm? Kolejna dzisiaj. Piękna płoć. Piękna, piękna. Hmm? O, na takie coś, na taki wynalazek. Wszystkie rybki dzisiaj na takie wafterkach. O smaku ananasa. Proszę bardzo. O. Mamy kolejnego. Jazia najprawdopodobniej. To branie atomowe, nie? Zapierdzieli w tego waftera, że... Tak, jest to jaź. Piękna ryba. Aż złoty skubany. Chodź, chodź, chodź. Kurde. Tylko się nie wypnij, gościu. Wracaj. No patrz. Kurde, walczy z całych sił, ale jest przepiękny. To masz, kurde, złoty, nie? Ale jazisko. Uch. Żeby się tylko nie spiął. Jest mój. Jest mój, ale jaź gruby. Wow, jaki mały gruby. Jaki fajny. Ale ten jest świetny. O, super.
Ole tłusta ryba, patrzcie. Patrzcie na to. Jaki jaź garbaty. No, to jest ryba, nie? Piękna. Piękna rybka.
Och, tam sobie motoróweczkami pływają, ale nam to nie przeszkadza. Kolejny piękny jaź wraca do wody. Równe dwa kilo. Piękna, złota rybka. Leć, mały. Wszedł.
O, mamy kolejne branie. Ta rybka wydaje się, wydaje się większa. To się wydaje coś większego, no zobaczymy. O, ale się wykłada tam pięknie. Nie wiem, co to może być. Mhm. Wydaje się spora. Dosyć waleczna. Chyba kolejny jaź. Dzisiaj jest dzień jaziowy. Dzień jazia dzisiaj jest. No, prześliczny. Kolejny. Już nawet nie wiem, który dzisiaj. O, tłuścioszku. O, tłuścioszku. Jest. O. Jest kolejne jazisko dzisiaj. Hmm. O. Mały. O, no piękna ryba. Piękna. Od razu wypuścimy ją. Chyba gdzieś tu lekko oberwała. Nie no, przepiękna. A po takiej jazie na Loch Aboyne, to jest koło Aberdeen w Szkocji. Zapraszamy wszystkich. Piękny jazie. Ten trochę oberwał. No. Będzie żył? Będzie żył.